Jeśli chcesz wygrać Starvipę na tydzień, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale oraz napisz komentarz biorę udział. Jeżeli chcesz mieć większe szanse, żeby wygrać aż Starvipę na tydzień, to link masz w opisie, wysyłaj znajomym linka i polecaj mój kanał. Jeżeli będzie 200 subów, leci wynik, odcinek albo live. Wytypuję 3 osoby, które go wygrają. Cześć, witajcie, z tej strony Szelek. W dzisiejszym odcinku będę grać na koncie 100 poziom. Pokażę wam, jak przejdę ten parkour, jak w ogóle go przejdę. I na początek zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na tym kanale, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych filmów. Link do... Dajcie do niego, ma już 800 subów, leci po 1000, więc wbijamy jemu też suby i możemy już przechodzić ten parkour. Tylko przeczekamy sobie, aż te lagi przestaną. O, tutaj powinno być już ok. Ale znaczy, nawet wam nie muszę pokazywać, że jest 100 poziom, przecież widać nawet po broni. Ta broń jest za 100 poziom, więc tutaj nawet nie muszę wam to pokazywać. I tutaj sobie będziemy pomału przechodzić. Ja w ogóle sobie przejdę. Dobra, nie. Ja teraz robię wiochę normalnie. Drugi raz nagrałem ten odcinek, bo dobra. Nie będę komentować. Pokazuję wam, jak gram na telefonie. Normalnie żenada, jak na telefonie grać. Tutaj nawet kopania nie mogę porać, bo na telefonie tak nie da się kopania w ogóle grać na telefonie. To jest masakra. No jak widzicie, kurde, nie przejdę tego parkouru. Zaraz będę robił cięcie, jak jeszcze raz spadnę, to ja robię cięcie i widzimy się, jak już przejdę tutaj ten. Tutaj o. Nie wiem, jak to się nazywa. Kurde, wiedziałem, że coś będzie z Facebooka. 2000 znajomych robi. Dobra. Jeżeli ja teraz spadnę, to robię cięcie. Ale przechodziłem na komputerze normalnie ten parkour i przeszłem go w willę. Dobra. Dobra, jestem już. Przeszedłem szybko. Poza tym odcinkiem. Więc tutaj dalej idziemy sobie. Tutaj mam żółty klucz, który tutaj był tutaj schowany. I sobie dalej przechodzimy. Tu na pewno też pamiętam, że tu będzie jakiś klucz. Tylko trzeba chwilę przeczekać. Aż lagi znikną. Dobra, powinno już być ok. Zależy ten. Jak są spadki FPS na telefonach, to powinniście wiedzieć. Tutaj powinno być, tutaj będzie klucz. Tak, mówiłem, że to będzie klucz, bo przechodziłem ten parkour już parę razy.
Albo nie. Zmienili. Zrobili podpuchę normalnie. Tutaj w każdej dziurze, tak, to będzie tutaj, to będzie tutaj. Tak sobie pomyślałem, w każdej dziurze, a w tamtej było chyba, tak mi się zdaje. Tamtej mi się tak zdaje, że w tamtej było, jutro powinno mieć już z tego 200 subów, bo będę miał promo, więc wyniki będą już w następnym odcinku. I zobaczymy, kto wygrał. No i nie będę mógł teraz wejść w to. No i brawo, brawo, brawo. Dobra. To macie co oglądać teraz. No maję na jednym parkurze będę 10 minut, kurwa. 6 minut na jednym parkurze jestem! Wy to rozumiecie? Dobra, nie. Już się denerwuję, już się denerwuję. Dobra, jestem. Udało się w końcu. Dobra, idziemy. Tego skina ja zrobiłem. Jeżeli ktoś by chciał wiedzieć. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tu na bank spadnę. Kto się teraz założy, tu spadnę. No i mówiłem. Już przeszłem. Dosyć szybko. Tutaj sobie taką możemy przejść, bo tutaj nie będę jakoś tego przechodził, po prostu przechodzę 8 minut. Nie wiem, czy ktoś przechodził kiedyś parkour 8 minut. Nie wiem, na telefonie ja tyle przechodzę, bo nie da się praktycznie przechodzić tego jakoś lepiej. Ale mam nadzieję, że mi się uda, bo jeżeli ja to przegram i to przechodziłem jeszcze 8 minut, to ja normalnie włączam nagrywanie. Włączam nagrywanie wtedy. Postaram się wygrać. Tu już powinna być meta. Tu powinna być już za tym portalem meta. I 8 minut trwa odcinek, więc na jednym parkurze będzie nudno, ale tu powinna być meta zaraz. Myślałem, że za tym portalem, ale jeszcze będzie potem, o! Mi się tak zdaje. Dobra. Fajna muzyka gra. Dobra, nie będę jakoś tutaj śpiewał. Dobra. Jeszcze raz. Przechodzimy to 9 minut, a 10 minut to będzie trwał odcinek, więc jeden parkour. Fajnie, fajnie, fajnie. Pozdrawiam.
Nie opłaca się grać na telefonie parkurów, bo przegram, bo przegram, bo przegram, bo przegram, stój, stój, stój. Dobra. Jest, jest, jest. Jedź, idź. Jestem. Jestem. Ło. Dobra, jestem, jestem. Muszę teraz przegrać przed lagiem. Sobie teraz przeczekamy i za tym portalem powinna być meta. Jeżeli ja tu spadnę, to jestem totalnym noobem na BlockStarPlanet. Tak, tu jest meta i koniec odcinka. Tutaj możecie robić screenshoty. 10 minut, jeden parkour. Czekaj, ja sobie też zrobię screenshota, bo to będzie beka normalnie. Widzieliście kiedyś 10 minut, żeby parkour przechodził na telefonie? Dobra. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, napisz jakiś miły komentarz, na pewno przypnę serduszko i widzimy się w następnym odcinku.